Wyjdź stąd!
Przepraszam.
Wynocha!
No idź!
Już!
Już, przepraszam. Rety. Wybacz, szefie.
Śmiało, powiedz to.
Szefie? Ja też chętnie to zrobię.
Wszystkie tylko kasa, kasa, kasa.
Przyniosę panu raport kwartalny wieczorem. Zgoda?
Dobrze. Bądź o 7:00 w moim biurze. Włóż czerwoną bieliznę. Lubię ten kolor.
Dobrze. Tak jest.
Kochanie, po co przyszłaś do mojej firmy?
Kochanie, ja mam złą wiadomość. Jestem w ciąży.
Dobrze. Zamieszkasz z mamą na jakiś czas.
Nie.
Żebyś nie przeszkadzała mi w pracy. To na pierwsze miesiące.
Ale ja nie chcę pieniędzy. Chcę tylko, żebyś ze mną był. Chcę tylko ciebie.
Teraz rozumiesz? Dlatego właśnie powinnaś na chwilę zniknąć. Przez te hormony kobiety wariują.
Chciałabym, żebyś choć przez jeden dzień był na moim miejscu i poczuł, jak to jest być kobietą.
To niemożliwe. Mam jaja.
Alan.
Lecz jej życzenie się spełniło. Przekonałem się, jak to jest być kobietą. Mam na imię Max, a to moja historia. Szefie, przynoszę raport, tak jak się umawialiśmy.
Ha. Witaj, kotku.
A gdzie jest Jack Branson?
Czego chcesz od mojej żony, a?
Ach, twojej żony?
Nie jesteś dziś sobą, skarbie. Chyba powinnaś się odprężyć. I ja również.
Wow, co to wszystko ma znaczyć?
Czyżbyś zapomniała, kto ci płaci? Nie słyszę.
Ja kiepsko się czuję.
Dobrze, mała. Więc ogarnij się do 7:00. Będę czekał na ciebie w swoim biurze z twoim kwartalnym raportem. Włóż czerwoną bieliznę. Lubię ten kolor.
Masz okres? O, dobrze, że jestem facetem. Bez urazy, ale gdybym miał przez to przejść... Dobrze mieć jaja.
Co się tu dziś u licha dzieje?
Wow, wow. Nie chciałem cię urazić. Ale słuchaj, nie wiem, jak to jest być na twoim miejscu.
Czyżby moja żona rzuciła zaklęcie? Muszę przywrócić wszystko do normalności. Zaraz. To ty.
Co?
Nie rozumiem. Nie wiem, jak to zrobiłaś, ale już kumam.
Co jest w torbie?
Otwórz ją. Dobrze.
Proszę, dam ci wszystko, co posiadam. Wszyściutko. Tylko zwróć mi dawne życie.
Nie, Max. Nadal nie dałeś mi tego, co pragnęłam.
Co ty opowiadasz, Lili?
Dobra, ja się zmywam.
Lili! Czego ona może chcieć?
O 7:00 w moim biurze, pamiętasz?
Co? Szlak. Jack Branson?
Przepraszam, my się znamy?
Jak się tu znaleźliśmy?
Ale o czym ty mówisz?
Jestem Max. Jasne. I sypiam z twoją żoną. To znaczy mężem, nie? Dla kariery.
Rozumiem. Nie przejmuj się tym, złotko. Przekaż to Lindzie. Mój mąż powinien coś zjeść. Cierpi na wrzody.
Co to...
Posłuchaj, złotko. Sypiaj sobie z kim tylko chcesz. Z czyimś mężem lub żoną, dla kariery czy czegokolwiek, to nieistotne. Najważniejsze, co masz tu, a nie tam.
Już 7:00. Tak, Kiciu. Więc pora zerknąć na twoją bieliznę.
To od twojej żony. Nie możesz chodzić głodny.
<laughs> Nie. Ty będziesz moim lunchem.
Nie, ja przepraszam. Powinien pan wracać do żony.
O, takaś mądra. Rób co mówię, albo cię zwolnię. Hm?
Odczep się, ty zboczeńcu.
Uważaj. Żadna firma w tym mieście już cię nie zatrudni.
Och.
Kochanie, nie, hej, zaczekaj!
Nie. Co?
Zrozumiałem. Byłem totalnym palantem, samolubnym idiotą. Myślałem, że wszystko można kupić. Ale dzisiaj zwolnili mnie z pracy. Jestem spłukany. Teraz nikt już mnie nie zatrudni. Ale chcę dać tobie i naszemu dziecku wszystko, co najlepsze. Wybacz, kochanie.
Nareszcie.
Max! Max! Max!
Kochana, jak miło cię widzieć.
Kochana? Pijany jesteś? Słuchaj, chcę, żeby raport kwartalny był na moim biurku przed pierwszą.
Tak. Szefie, jasne. Tak. <laughs> Kocham pana!
Idź już!
<laughs> Dobrze. Kochanie, co jest?
O,
O, nie płacz, co się stało?
kochanie, nie uwierzysz, co się stało.
Będę kochał to dziecko. A za jakieś 2 lata urodzi się drugie.
Dziecko?
Tak.
Kochanie, ja rozbiłam nasze nowe BMW. Sorki.
O. No cóż, więc kupię ci nowe. Po sprawie. I wiesz co? Wieczorem pójdziemy do hotelu i popracujemy nad bobaskiem.
O. Wow. No, bardzo chętnie, ale mam właśnie jeden z tych dni.
O, skarbie, dobrze wiem, co czujesz.
Tak?
Tak. Nie mam pojęcia, co się wtedy stało, ale każdy facet powinien choć na chwilę wejść w damskie buty.